8 grudnia opuściliśmy Polskę, by spełnić marzenia i przeżyć przygodę życia. Brzmi poważnie? Może trochę, ale w końcu to nasza pierwsza tak długa podróż. 4 miesiące poza domem, pierwszy raz w Azji i pierwszy raz w kulturze, o której na razie wiemy głównie tyle, że jedzenie jest pyszne, czasem bardzo ostre, a złośliwe makaki czyhają na każdą przekąskę. Nie ograniczamy się jednak do klasyków takich jak Tajlandia, Wietnam czy Indonezja. Planujemy odkryć też mniej oczywiste miejsca, egzotyczne Borneo, tajemnicze Brunei czy zupełnie nieznany Timor Wschodni. Przyznajcie, brzmi jak wyzwanie, prawda? Nazywam się Sebastian, a to jest mój kanał Kiedyś Tu Byłem. W podróży jest ze mną Dorota i razem będziemy dzielić się z Wami naszymi doświadczeniami. Od smakowania lokalnych potraw, przez odkrywanie niesamowitych miejsc, aż po codzienne wyzwania na drugim końcu świata. Przed nami ponad 100 vlogów, więc dołączcie do nas, bo ta podróż zapowiada się wyjątkowo. No dobra, u nas mała zmiana planów. Nie płyniemy jednak na Nusa Penidę, bo ta pogoda jest bardzo w kratkę, więc płyniemy do miejscowości Lovina, zupełnie przeciwległy koniec Bali. Właśnie podjeżdża nasz kierowca, w środku jak wejdę wam powiem co i jak. No ale czeka nas około 4, może 5 godzin drogi. No, my już w taksówce. Ogólnie właściciel hostelu, hotelu, noclegu, homestaya proponował nam 800 tysięcy rupii, my płacimy 435 za Maxima, a Grab kosztował około 600 iluś, między 600 a 700, więc no najtańsza opcja po raz kolejny. Przed nami jakieś te 4, może 5 godzin drogi. Jest to zupełnie odległy koniec, no ale jutro chcemy popływać sobie z delfinami. Tak więc kolejne jakieś marzonko zostanie spełnione. No Nusa Penida nas ominie. Tam zostaniemy dwie noce. Nocleg mamy w ogóle za 90 chyba 6 zł za te dwie noce. Bez śniadań i troszkę daleko od plaży, ale sprawdzaliśmy też, jest tam Grab chociażby, więc nie powinno być problemów. No ale cena jest naprawdę spoko, więc zobaczymy, jak będzie. Zrobię jakieś przebitki z drogi i dobrze, że samochód mamy w miarę wygodny i nie powinno być to uciążliwe jakoś specjalnie. Więc my jedziemy i odezwiemy się, jak będziemy na miejscu. Dobra, my wskoczyliśmy sobie do basenu. Ogólnie tak, przygoda ta... Zacznijmy od pokoju. Pokój całkiem spoko za te pieniądze, 92 zł za dwie noce. Fakt, że bez śniadań, bez niczego, ale mamy ogromną łazienkę i z wanną, i z prysznicem. Jest czysto, moim zdaniem. Taki jakiś nieprzyjemny zapach na początku czułem w ten, może nie nieprzyjemny, ale taki dziwny jakiś. Ale ogólnie spoko. Jesteśmy chyba jednymi z dwojga gości tutaj w całym ośrodku. Szkoda, że takie fajne miejsce, takie spa jest opuszczone. Jest tutaj bardzo zielono, ogród jest ogromny, będzie można sobie wieczorem posiedzieć, może jakiś film nawet obejrzeć na zewnątrz.
No.
Jak będzie spoko pogoda. My teraz moczymy się w baseniku. I zapewne gdzieś za godzinkę pójdziemy na jakiś obiad i popatrzeć, jakie ceny mają za te wycieczki na delfiny na jutro rano.
A kto wie, jak będzie fajnie, to może i jutro, i pojutrze się pójdzie na te delfiny, bo wstępnie te ceny to tutaj są całkiem spoko. Za prywatną łódkę na snorking i delfiny tam jest około 200 zł sobie liczą, z tego co czytaliśmy w necie, więc no jest cena całkiem spoko. Co jeszcze? Kamerę zostawiłem w samochodzie. Zorientowałem się dosłownie po jakichś 10 minutach, może 15.
Nie, nie, nie aż tyle.
I no po może 10 minutach.
10 max.
I pisaliśmy zaraz do gościa w aplikacji, ale tak, nic nie odpisał, nic nie odczytał. Już byłem taki trochę podłamany, mówię, że kamera kupę pieniędzy kosztowała, a nowej bym na pewno teraz nie kupił. No i co? Nagle po pół godziny gościu przyjeżdża i kamerę oddaje, więc daliśmy mu 100 ringgitów, to jest 20 zł, zapewne 100 rupii. Zapewne to jest tak śmieszna kwota, to jest 25 zł, no ale daleko nie odjechał, więc super, że się cofnął, super, że kamerę oddał. Ogólnie ludzie tutaj są całkiem spoko, więc wydaje mi się, że nawet jak są takie sytuacje, albo gdyby zorientował się dopiero, jakby dojechał do Denpasar z powrotem, no to byśmy od niego ją odebrali. A przez 3 dni by się nagrywało tą kamerką sportową. Myślę, że też byłoby to wystarczające. Więc co? My sobie popływamy, odpoczniemy troszkę po tej podróży, ale widoczki też były zacne, bo jechaliśmy przez góry, ten do góry, no tą górę tutaj, która jest na środku wyspy, więc naprawdę spoko. Pełno mrówek, gąsienic tutaj śmiga wokół. No dobra, <clears throat> my wyszliśmy sobie na obiadek, może do jakiegoś sklepu. Ogólnie w tym spa nie mają śniadań, restauracji i tak dalej, ale Dorota była, jest w pełni wyposażona kuchnia do dyspozycji gości, więc też całkiem niezły plusik, żeby sobie coś na przykład ugotować, przygotować, mieć dostęp do sztućców, jak się zamówi jedzenie i tak dalej. Zarezerwowaną mamy wycieczkę na jutro. Zarezerwowaną mamy wycieczkę na jutro. 40 euro za prywatną łódkę, więc też super cena. Wycieczka potrwa od 5, w zasadzie od 6 wypływamy i powrót około 9, 10. Mamy nadzieję, że będzie super i będzie na tyle super, że sobie na kolejny dzień weźmiemy ją ponownie. Bo w zasadzie tutaj nic takiego innego za bardzo nie ma do roboty. Na jutro znajdziemy sobie jeszcze jakąś atrakcję. No i zobaczymy, czy może jakiś wodospad, może jakaś świątynia tu w okolicy. Jeździ Grab, jeździ Maxim, więc super.
Chociaż chyba im się to nie do końca podoba wszystkim, bo jakieś protesty są tutaj podobno, strajkują przeciwko tym aplikacjom. Tak więc nie wiem, co o tym myślicie, że to zabiera im pracę, czy raczej daje im pracę? Mi się wydaje, że jedna i druga strona może mieć rację. Z mojego punktu widzenia bardzo to ułatwia. Jest to wygodne dla turystów i unika się wtedy oszustw po prostu. Tak więc no jestem ciekaw, co wy o tym myślicie. Ale miejsce jest naprawdę piękne, spokojne, <laughs> mega tanie. Więc myślę, że śmiało mogę polecić, jeżeli byście chcieli sobie przyjechać tutaj na te delfiny, to na pewno warto z tego noclegu skorzystać. Mamy kilometr do tej restauracji, którą sobie znaleźliśmy. Na samą plażę jest 1,5 kilometra, więc to też nie jest jakaś straszna odległość. Taka na spacerek w sam raz. Ogólnie na pewno teraz będą też przebitki gdzieś tam w tle były albo będą z drona z tego miejsca, bo myślę, że będzie wyglądać obłędnie. Jest tutaj kilka ośrodków obok siebie, no ale to, że my jesteśmy tylko my i jeszcze jakaś jedna para w całym tym spa, no to jest naprawdę niespotykane chyba zbyt często. A tutaj wygląda na bardzo, bardzo pusto. Może nie dość, bo tak, nie dość, że jest pora deszczowa, to jeszcze jest to miejsce takie mało turystyczne. Chyba ludzie tutaj przyjeżdżają tylko na te delfiny. No my zostajemy tutaj dwie nocki. Równie dobrze moglibyśmy zostać tylko jedną, też by to wystarczyło. Ale myślę, że nie będziemy żałować. Na jutro będziemy mieli jakieś atrakcje, zostaniemy na noc, wypoczęci, ruszymy do Denpasar, tam jedna nocka i lecimy do tego Wietnamu w końcu. Tak więc będzie można pochillować, popływać sobie jeszcze w baseniku, poodprężać się, nadrobić troszkę montażu. Zapewne jak zauważyliście, odcinki wychodzą co 2 dni teraz, nie codziennie i tak już chyba pozostanie, dlatego że wrócimy totalnie spłukani, a chciałbym zachować jakąś płynność na tym YouTubie, więc będzie jeszcze tych odcinków na co najmniej miesiąc, może dwa po naszym powrocie, więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, żeby mieć czas, żeby zarobić na jakiś kolejny mniejszy lub większy wyjazd. No to my zjedliśmy obiadek w jednym z lepiej ocenianych miejsc tutaj. Zapłaciliśmy 40 zł z groszami za dwa posiłki, przystawkę i dwa soczki, które były smaczne. Ogólnie wszystko było smaczne. Idziemy teraz do sklepu Coś się chmurzy, więc kto wie, czy nie zacznie padać za chwilę. I będziemy wracać na hotel. Korzystać z tych atrakcji, które tam mamy. Na dzisiaj tutaj już i tak niczego byśmy nie zobaczyli. Chyba że może dojdziemy do takiego pomnika delfina, który tutaj jest. Jeżdżą tymi głośnymi skuterami, czasami nic nie słychać. No, więc my idziemy w drogę. Ogram wam, jak ta mieścinka mała wygląda. Bynajmniej ta trasa, którą idziemy. I oby nas nie złapał deszczyk. No dobra, jest godzina 10. O 6 startowaliśmy, 4 godziny wszystko zajęło, z czego 2 godziny.
Can I take the payment?
Yes.
Yeah. You want to pay the cash?
Card.
Card. Card plus 3% yeah, for the payment.
Okay, we pay cash. Mamy godzinę 10, dopłynęliśmy po 4 godzinach. I tak, cała wycieczka kosztowała 40 dolarów za dwie osoby, za prywatną łódkę. To jest około 200 zł, więc nie jest to jakaś duża kwota. Ta rafa koralowa wyglądała całkiem przyjemnie. Dobra, chyba nagram to w hotelu, bo tutaj jakieś roboty trwają. Dobra, nas już gościu odwiózł do hotelu. W cenie jeszcze, jak się okazało, było śniadanko poza poranną herbatką. Zjedliśmy sobie po jakimś naleśniczku. Co do samego wyjazdu, to tak. Jeżeli chcecie pływać z delfinami, a na to się najbardziej nastawialiśmy, to musicie liczyć się z tym, że musicie mieć ogromne szczęście, żeby te delfiny akurat przepływały koło waszej łódki. Z jednej strony nie wypada, no ale z drugiej strony trzeba powiedzieć o tym, że jest ogrom ludzi. Jesteśmy poza sezonem, a tych ludzi był naprawdę ogrom, więc też weźcie to pod uwagę, że tych łódek będzie pełno. Jest to taki dobry przykład overturizmu, bo tych osób jest naprawdę dużo. Te delfiny są wystraszane, można tak powiedzieć, bo gdzie się nie pojawią, zaraz wszystkie łódki prują w tamtą stronę. I jest to z jednej strony słabe, no ale z drugiej strony sami z tego korzystaliśmy, więc no Można narzekać, no ale też nie. Fajnie, że one są dzikie, żyją sobie tam. Było ich całkiem sporo, ale tak jak mówię, żeby dobrze... Znaczy dwa razy mieliśmy sytuację, że płynęły blisko łódki. Nawet nie zdążyliśmy tego nagrać chyba. Ale no widzieliśmy ich naprawdę dużo. Ja widziałem dwa, trzy, nie wiem, czy uda mi się to w ogóle zobaczyć, czy jest to na nagraniach pod wodą, ale to w momencie, kiedy one już spływały bardzo, bardzo głęboko, więc było widać taki zarys, plamki, no ale to ewidentnie były delfinki. Tak więc, czy wycieczka jest warta swojej ceny? To samo zobaczycie za 100 tysięcy rupii zaczyna się samo obserwowanie delfinów. Mówię, trzeba mieć duże szczęście, żeby popływać z nimi. I może na te wszystkie łódki dwóm, trzem się udało, a i było ich tam kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt. Więc to już musicie zobaczyć, czy chcecie sobie podjąć takie ryzyko. Bo miejsce na takiej łódce na obserwowanie samych delfinów bez snorkingu, który też nie był jakiś rewelacyjny. Może gdybyśmy jeszcze dostali płetwy poza samą maską i rurką, może gdyby mieli ten płyn, żeby ta maska nie parowała, byłoby wszystko dużo przyjemniejsze. A tak to nie żałujemy, bo było fajnie to wszystko zobaczyć i udało się zobaczyć to, co chcieliśmy. Nie udało się zrobić wszystkiego, co chcieliśmy. Ale czy byśmy popłynęli drugi raz, tak jak myśleliśmy, że zrobimy to jutro? Raczej nie. My teraz kontaktujemy się z gościem, który wiózł nas wczoraj tutaj, żeby dopytać o wycieczkę całodniową na jutro i chcielibyśmy, żeby nas wziął na tą wycieczkę. Będziemy już w ostatni punkt, jest w 1/3 drogi do Denpasar, więc chcemy dogadać to tak, żeby nas potem zabrał do samego Denpasar. Tak więc miejmy nadzieję, że wszystko się uda i że będzie bardzo intensywny dzień. Dzisiaj zobaczymy sobie jakieś 2-3 atrakcje tutaj, jeszcze jakiś targ jest. Może jakąś małą promenadkę małą. Zobaczymy, dojedziemy sobie wszędzie grabem i...
Kapitan Sebastian na polowaniu na delfiny.
Dobra, mamy prawie 15. Wybieramy się na obiadek. Idziemy potem do portu. Później mamy jeszcze jakąś świątynię na oku, żeby zobaczyć. Wygląda bardzo ładnie. No i następnie Jakiś mini Luna Park. Pojedziemy zobaczyć też, co tam jest ciekawego. I powrót. Jutro około 8 nas zgarniają na wycieczkę. Taką całodniową, 8-godzinną. Jest kilka punktów, więc sobie ją przetestujemy. I później od razu z kierowcą jedziemy do Denpasar, więc zabieramy swoje klamoty rano. Więc zapowiada się intensywny dzień, bo jeżeli od 8 do 8 godzin to będzie 16, z około 19 zapewne będziemy dopiero w Denpasar. Trzeba jakiś jeszcze dzisiaj wieczorem nocleg tam ogarnąć. No i co, jutro około 11, 12 wymeldowanie i żegnamy się z Indonezją, żegnamy się z Bali i witamy w Wietnamie będzie. Ale robi się czarno. A jak popada, to po prostu po obiedzie będziemy wracać, bo wszystkie atrakcje, które mamy na oku, to są na zewnątrz. Tak więc miejmy nadzieję, że rozwieje te chmury. Tak, przyszło Doroty jedzonko. Kotlet, hamburger, skrzydełka i kiełbaski. No i moje skromne jedzonko też przyszło. No to my zjedliśmy obiadek w takiej knajpie. Ktoś miał ciekawy pomysł. Ma warsztat, myjnię i tak dalej ze skuterami. Plus jakiś sklepik. No i u góry, jak ludzie czekają na naprawę czegoś lub na mycie lub czyszczenie, mogą sobie iść coś zjeść, wypić i tak dalej. Zapłaciliśmy za dwa dania i dwie lemoniady. 109 tysięcy, no to jest jakieś 28 zł może, 27 zł, więc całkiem spoko. Ładnie podane, było smaczne, dość pikantne. No i ogromne porcje. Jak za te pieniądze, to naprawdę szok. Ale nie można było płacić kartą, więc to taki minusik. Tym bardziej, że nam gotówki już brakuje. A mniej więcej mamy wyliczone wszystko. No ale już trudno. <coughs> Idziemy teraz na przystań. To jest taka jakby turystyczna część miasta, więc zobaczymy, jak to wygląda. Jakiś meczet tutaj. Więc kończę to nagrywanie, bo i tak nic nie będzie słychać. No to dotarliśmy do tego centrum turystycznego, głównego tutaj. I wygląda to słabo, brudno, mało reprezentatywne miejsce. To morze potrafi być tutaj naprawdę dość ładne, a to jest wszystko wybudowane w miejscu, gdzie rzeka wpływa do morza. Jest po prostu tak brązowa, brudna woda, że to jest jakaś masakra. Jest jakaś restauracja na palach, ogromny plac, sprzedają jakieś malunki, rękodzieło.
Przejdziemy się kawałek tędy i ostatecznie weźmiemy taksówkę, bo świątynia, do której chcemy podjechać, jest do 18 tylko otwarta, już jest po 16. Wtedy co? Skoczymy jeszcze na tą karuzelę, do tego parku rozrywki, który tutaj jest, bo ceny są śmieszne, więc na czymś się przejedziemy, zobaczymy, jak to wygląda, czy warto w ogóle tam zajeżdżać. No i w zasadzie będziemy zawijać się do hotelu. Jutro rano wcześniej trzeba wstać, a zapewne i tak około 19-20 zjedziemy, bo tutaj te odległości są dość spore, wszędzie po 15-20 kilometrów, a to taka mała mieścinka. Kawałek tutaj jechaliśmy i kierowca nas ostrzegał, że będzie ciężko stąd wrócić, ale na pewno było warto. Jesteśmy w mega klimatycznej, fajnej, czystej i nowej świątyni tutaj, w okolicach tej miejscowości Lovina. Wygląda ona naprawdę świetnie, jest pięknie wykończona, jest tutaj czysto. Wstęp kosztował 25 tysięcy, czyli jakieś 6 zł, 7? 6 zł jakieś. Więc naprawdę pieniądze wydane super. My idziemy tutaj porobić jeszcze fotki, zrobimy sobie jakieś zdjęcia, bo na pewno warto. I szkoda, że nie można latać tu dronami, jest zakaz całkowity, a to miejsce jest tak wkomponowane w ten krajobraz, że to jest po prostu jakaś magia. Więc zobaczcie chociaż to, co się udało nagrać tutaj, na miejscu, i mam nadzieję, że Wam się spodoba. W sumie ta świątynia ma już ponad 50 lat, więc też nie jest taka najnowsza, ale jest pięknie zdobiona i te wszystkie rzeźby oraz drewniane wykończenia, które są, naprawdę wygląda to niesamowicie. Widać, że bardzo mocno o to dbają i właśnie tak te wszystkie miejsca powinny wyglądać. Wtedy to ma swój klimat i wygląda nieziemsko. To wygląda jak takie ołtarzyki za zmarłych. Chyba że się mylę, ale tak to wygląda. No i tam się ludzie modlą. Jednak ci taksówkarze tutaj próbują naciąć na każdym kroku. Gościu, który nas tutaj przywoził, z 20 kilometrów, kosztowało nas to 30 zł. Za poczekanie na nas około 20-30 minut plus zawiezienie nas do tego parku rozrywki gościu zawołał 150 tysięcy, chociaż to jest 6 kilometrów niecałe. Najlepsze jest to, że powiedział, że tutaj nikt nas nie zabierze, a jak jakiś taksówkarz normalny zawoła cenę, to co najmniej 200 tysięcy. Stał przed wejściem świątyni jakiś normalny taksówkarz chciał 100 tysięcy, czyli już połowę i 50 tysięcy mniej niż tamten. A najlepsze jest to, że we have.
A najlepsze jest to, że Grab 40 tysięcy kosztuje za ten odcinek. My weźmiemy coś do picia, ale miejsce na pewno warte odwiedzenia. Jak będziecie tutaj, to po prostu nie ma innej opcji, ale musicie tu przyjechać, bo po prostu dla mnie rewelacja. Nie ma tłumów, a taki stuprocentowy klimat balijskich świątyń. Więc zobaczymy, jakie fotki wyszły wieczorem. Dobra, my dojechaliśmy do tego parku rozrywki. Przechodzimy przez taką jakąś mini galerię, sklepik z pamiątkami. A, są bilety chyba, co? Albo kasy. Nie wiem, idziemy dalej. Jakieś chusty, nie chusty, bransoletki. A ciekawe po ile, z ciekawości. Taniocha. Jakiś zestaw bransoletek. 14 tysięcy, z 3 złote. No i na wejściu witają nas jakieś smoki i bogini. Mamy bramę, więc wchodzimy. Zobaczymy, co ten park oferuje. Jakoś super drogi nie jest, ale najtańszy też nie. Ale chociaż ładnie osadzony jest tutaj, wydaje się być czysto na pierwszy rzut oka. Dorota ogarnia bilety. Ogólnie co o tym myślicie, że atrakcje dla turystów są droższe niż te dla lokalsów? Bo różnica jest spora. My za wejściówkę bez żadnych atrakcji płacimy 85 tysięcy. Można zapłacić 250 tysięcy, czyli około 60 zł za wejście na wszystko bez limitu. No ale to się zwróci nam dopiero po 6 atrakcjach, więc zapewne aż z tylu nie skorzystamy. Tym bardziej, że kto wie, czy nie zacznie padać za chwilę. A lokalsi płacą 85 tysięcy za calutki dzień z wszystkimi atrakcjami, czyli my płacimy 3 razy tyle. I to jest częste w innych krajach. A dlaczego u nas tak nie jest? Ile osób, Polaków, nas chodziłoby częściej na różnego rodzaju atrakcje, gdyby były tańsze dla nas niż dla zagranicznych osób? Wejście do samego parku jest przez samolot. Wchodzimy gate'em C, D raczej. Taki fajny sztuczny silnik.
I idziemy. Wejście jest z tyłu samolotu. No to przygoda w tym parku zakończyła się bardzo szybko. Pół godziny przejechaliśmy się tylko na kole młyńskim. Totalnie nic nas nie zainteresowało więcej. I jak dla nas nie warte swojej ceny. Jeżeli macie dzieciaki i chcielibyście przyjść tu z dzieciakami, to wziąć bilet sobie ten z wszystkimi atrakcjami i wtedy bez żadnego problemu możecie spędzić sobie tutaj kilka godzin. Ogólnie jak przyjdziecie na otwarcie, to jest totalnie pusto. Teraz może jest 19, 3 godziny po otwarciu. Myślę, że nie ma tutaj więcej niż 20 osób łącznie.
No, zobacz, że jesteśmy też w środę, no nie? W weekendy może jest więcej ludzi.
No fakt, jesteśmy w środku tygodnia, więc może w weekendy jest trochę więcej. My idziemy tylko po jakieś zakupy na jutro na śniadanko i zawijamy do hotelu. Nie ma co. Jest już 19, zanim zrobimy zakupy, dojedziemy, będzie 20. Trzeba będzie się poogarniać i jutro rano i tak siódma pobudka i w drogę.